Cześć, tu Kriss. Witajcie na moim kanale. A cóż ja takiego tutaj dla Was mam? Co to jest? Taki komputerek. Jest to Packard Bell i Media model S dwadzieścia jeden dziesięć. I czemu ja Wam w ogóle pokazuję takie coś? Hmm, bo to jest małe. Dlatego Wam to pokazuję. To jest mały komputerek, bardzo taki fajny, sprytny, można go gdzieś go, gdzieś go w kącie położyć. I jest to niewątpliwa zaleta. I pokazuję Wam go z jednego powodu. Ja swoją stronę internetową wraz z forum internetowym mam opartą o Raspberry. I od jakiegoś czasu Raspberry zaczyna się wieszać. Nie wiem, jest to też może i po części wina jakichś botnetów, ale po prostu ruch się zwiększył, więcej ludzi wchodzi na tą stronę. Bynajmniej się zaczęło wykrzaczać i to notorycznie ostatnio, dlatego postanowiłem coś z tym zrobić i mam tutaj tylko dwie opcje do wyboru. Albo wykupię jakiś hosting lub serwer dedykowany u operatora z zewnątrz, no ale za to trzeba płacić. Albo postawię serwer hardware'owy, czyli po prostu sam zbuduję jakiś serwer, postawię na nim stronę internetową, forum i co tam jeszcze będę chciał. Może jeszcze postawię na tym serwer Minecrafta albo jakiejś innej gry sieciowej. Wy na tym zyskacie jakieś fajne filmy, a ja na tym zyskam to, że będę miał serwer i się przy okazji czegoś nauczę. Dobra, także zobaczmy, co ten komputerek tutaj ma w środku. To jest jego obudowa. Tutaj mamy instruction jakiś do niego. Wiadomo, że w środku jest procesor E jeden tysiąc dwieście ze zintegrowaną grafiką Radeon siedemdziesiąt trzy dziesięć, dysk jednoterabajtowy, ale ja tutaj włożyłem inny dysk dwuterabajtowy. Oryginalnie było tutaj cztery giga ramu D D R trzy, nagrywareczka, ja nagrywareczki się pozbyłem, bo po prostu mi się ona już nie zmieści. I ramu tutaj jest dwa giga w tej chwili, bo poprzedni właściciel tego komputerka sobie ten RAM podmienił. Ja ten RAM wyciągnę. dwa giga? Tak, dwa giga od Hynixa. No mało na serwer. Myślę, że za, o wiele za mało. Dlatego musimy sobie zrobić mały upgrade. Mm, coś tutaj mamy, jakieś kości. No zobaczymy, czy coś z tego nam wyjdzie. Tu jakaś jest kość pamięci. O, kolejny Hynix dwugigowy, ale inny chyba model troszkę niż tamten. Chociaż pewnie by chodziły ze sobą. Kingston. Tutaj cztery giga od kolejnej firmy, hmm, chyba Hys. No i tutaj jeszcze Gale czterogigabajtowy. No i nie wiem, które sobie sprawdzę, które będą działać, jeszcze nie wiadomo. W ogóle nie wiem, czy ta płyta osiem giga obsłuży. Zacznijmy od tego, bo to różnie z tymi płytami głównymi bywa.
A płyta główna, jaka tutaj jest? Zaraz wam pokażę, co to jest w ogóle. Pewnie będziecie się nabijać ze mnie, że mam taką płytę i taki zajebisty wiatraczek tu przymocowałem, widzicie? Ten procesor jest pasywnie ogólnie chłodzony, ale pasywnie to znaczy, że się lubi zwiesić. Nie ufam pasywnym procesorom, zwłaszcza od y, firmy A M D. No i co? Zamontowałem sobie taki wentylatorek tutaj na jednej śrubce, a nawet na dwóch. Dwie śrubki dałem, jakoś się udało, pasuje. Mamy dwie kieszenie na pamięć. Jest tutaj też P C I Express, no ale nie mam takiej karty niskoprofilowej, chociaż w sumie karta mi tu na razie nie jest żadna potrzebna, więc niech zostanie tak jak jest. I dysk twardy, który tutaj sobie włożyliśmy, to jest właśnie ten dwuterabajtowy. No. Ten dysk ma jedną wadę, co tu włożyłem. Ja tutaj jeszcze wentylator włożyłem, widzicie? O, tu się kręci, żeby ten dysk chodziło. Fajny bajer, nie? No taki serwerek sobie zbudowałem, można powiedzieć, taki troszkę nawet chłodzony jest, bym powiedział. Ten dysk ma jedną wadę, siedem tysięcy dwieście obrotów, no i wyje trochę, kurczę. No. Dlaczego budowę zamknę, to jest to jeszcze znośne, da się wytrzymać, nie jest to aż takie głośne, ale mm, po co mamy też to prądu tyle żrać, taki dysk więcej prądu zużywa. Na razie będzie ten dysk, ale ja tutaj planuję w przyszłości dać albo S S D K, albo jakiś dysk z laptopa, który znacznie mniej prądu zużywa i jest cichszy. Jakiś taki, co ma tam pięć tysięcy obrotów, pięć tysięcy czterysta. No bo ten troszkę będzie jednak mi tutaj hałasował. Wentylatorów nie słychać, dysk bardziej słychać. Co jeszcze? No nic, wkładamy RAM. Czterogigowe kości. No zobaczmy, co my tu mamy przede wszystkim. No przy okazji sobie sprawdzę te kości. Tu mam jakąś od firmy Gale czterogigówkę. No ona jest troszkę pewnie wyżej taktowana. A ja włożę tą, zobaczę, czy zadziała. Z ciekawości, czy się uruchomi komputerek. A co mi tam? A ja wam nie powiedziałem, co to jest za płyta główna. To jest płyta główna firmy Acer, model D jeden F A D V jeden kropka zero A. I ta płyta jest szczególnie... Mm, no, moja opinia o tej płycie głównej? Jak na płytę główną do komputera stacjonarnego to jest do D, bo procesor jest tutaj wlutowany. Ale to chyba się domyśliliście. Nie da się go wymienić. To jest właśnie najgorsze w tym wszystkim. No ale jako taki mm, tymczasowy build myślę, że może być. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak to będzie chodzić, czy będzie stabilne i czy w ogóle osiem RAM, osiem giga ramu mi obsłuży, bo to jest chyba najważniejsze. Tu mam kolejną czwórkę, jakąś rzucimy.
Kurde, nie mam zwykłej takiej czwórki, tylko jakąś taką gamingową bym powiedział, nie? No ale zobaczymy, czy się uruchomi, czy będzie działać. No chyba nie mam mniej czwórki. No mam jeszcze taką Kingstona, ale ona chyba jest niesprawna. Ja ją już kiedyś sprawdzałem i nic się nie chciało uruchomić na niej. Także resztę ramu sobie odłożę na razie. Odpalimy maszynę. No i zobaczymy, czy to w ogóle śmiga, czy jest coś warte, bo jak jest zepsuty. Stał troszkę, nie używałem go dosyć długo. Kiedyś film z nim robiłem, też właśnie Proxmoxa instalowałem, ale chyba tylko na dwa giga ramu, tam tak na testy bardziej, żeby zobaczyć. A teraz chciałem z tego korzystać cały czas, żeby to chodziło dwadzieścia cztery na dobę. Zobaczymy, ile prądu zużyje, bo to jest najbardziej istotne tutaj, chociaż nie powinno dużo. Najwięcej to chyba ten dysk tu zużyje, bo ma siedem tysięcy dwieście obrotów i pewnie będzie wył troszkę. Ale to tymczasowo, później się go zamieni na jakiś dysk z laptopa lub S S D K. Dobra, podłączamy, zobaczymy, czy w ogóle się monitor zapali. Trzeba sprawdzić ten komputer, czy on w ogóle mi się uruchomi. Podłączyłem już zasilanie, monitor. Trzeba by mu jeszcze klawiaturkę podłączyć tylko. Podłączyłem mu klawiaturę. Dysk twardy odłączyłem, żeby nie doszło do jakiegoś uszkodzenia głowicy czy coś. To jest talerzówka. No i odpalamy machinerię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy te ramy w ogóle będą współgrać ze sobą. Wentylatory chodzą, jak słychać. Monitor się zapala, elegancko. Czyli jest jakaś nadzieja. Reseta mu damy, zobaczymy, czy tu do BIOSu się uda wejść, czy nam wykryje te osiem giga ramu, to by było zarąbiście. Jak miał te osiem giga, to będę zadowolony. Na początek mi spokojnie wystarczy. Jest osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa megabajty. Mamy osiem giga ramu na tym komputerku. Super. iMedia S dwadzieścia jeden dziesięć, jeden przecinek cztery gigaherca ma tutaj procesor i dwa rdzenie. No i dobra, zainstalujemy Proxmoxa, zainstalujemy jakiegoś C M S a ze stroną internetową, pokonfigurujemy sobie wszystko i wystawimy stronę internetową na zewnątrz, tak żeby ludzie ją widzieli, a starą stronę się zamknie na Raspberry. Mam nadzieję, że to będzie lepiej chodzić niż Raspberry. Oczywiście, jak już sobie skonfigurujemy naszą stronę internetową wraz z forum, to zrobimy tak, żeby, przynajmniej spróbujemy zrobić tak, żeby się cały czas robiła gdzieś kopia zapasowa, bo najważniejsze przy serwerach jest jedno prawo. Zawsze, ale to zawsze robimy kopię zapasową, czy ręcznie, czy automatycznie. Ja raczej zalecam automatycznie, a czasem tylko sprawdzamy ręcznie, czy wszystko działa.
No i co, podoba Wam się ten wentylatorek, który chłodzi dysk twardy? Fajny patent. To jest stary wentylator z zasilacza, a to jest wentylator z bardzo starej karty graficznej. Procesor wcześniej miał, kurczę, ponad pięćdziesiąt stopni i się przegrzewało wszystko. Była tragedia dosłownie. A tak z ciekawości jeszcze zerknę, czy tutaj jest jakaś temperaturka, bo ja to sprawdzałem pod chyba mm, Windowsem, ale zobaczmy, czy jest tutaj jakieś zarządzanie temperaturami. Jest, P C Health Status. No i teraz procesor ma dwadzieścia pięć stopni całe. O, coś się stało, widzę, że jednak ten serwerek tak nie do końca chodzi, bo jakieś dziwne jaja wyskoczyły. Widzieliście coś takiego kiedyś? Dobra, instalujemy Proxmoxa, zobaczymy, jak sobie będzie dalej to radzić. I zainstalujemy stronę internetową naszą, jakiegoś C M S-a, zobaczymy, co tam nam przyjdzie do głowy. Także zapraszam. Dobra, jak już zainstalowaliście Proxmoxa, no to wypadałoby zrobić kilka rzeczy, zanim go odpalimy, tak na stałe. Przede wszystkim zmienimy sobie tutaj adresację, tak żeby on pobierał adresację z D H C P, a nie statycznie. Tutaj macie, jak to zrobić. Jest to bardzo proste, w zasadzie kilka komend i po robocie. Tutaj jak już odpalę mm, Proxmoxa, który został właśnie zainstalowany, to jedyne, co muszę zrobić, to tylko plik interfejs edytować, żeby nie pobierał mi adresu statycznego, a adres z D H C P. Czyli tutaj edytujemy sobie ten plik i kasujemy wszystkie adresy plus inet dajemy D H C P. Dzięki temu będziemy mieli zawsze adres z D H C P. Nie będzie problemu z dostępem z zewnątrz. Dobra, to jest nasz serwer Proxmoxa, jest uruchomiony. Ważniejsze rzeczy mamy porobione. No i co dalej? Teraz wypadałoby tą stronę internetową w końcu na niego wrzucić. To jest właśnie fajne w Proxmoxie, że wszystko robicie przez przeglądarkę. Bardzo wygodna sprawa. A więc zaczynamy. Klikamy tutaj na local i musimy sobie wgrać templatkę naszego serwera. Ja chciałbym tutaj postawić sobie forum internetowe, bo jak sobie wejdę na swoją stronę internetową, no to niestety to forum mi się wykrzacza często, bo Raspberry Pi nie ogarnia tematu, jest po prostu no, za mało wydajne. Widzicie, ja włączę teraz forum i biała strona się pojawia i tyle. I wejdziemy sobie na taką stronkę, już Wam pokazuję.
Turnkey. Tutaj macie różne takie fajne obrazy dla Proxmoxa. No i zależy, jak szukacie, bo możecie szukać tutaj przez ich taką jakby wyszukiwareczkę, jest podzielone na różne, na różne dziedziny wszystko. I macie na przykład Content Management, Web Development, tutaj są różne frameworki, messaging, a my sobie wejdziemy tutaj w Content Management, czyli no tutaj są wrzucone jakieś różne C M S-y różnego typu tak naprawdę, bo nie tylko C M S-y. Mamy tutaj Joomla, jest tutaj Drupal, WordPress, a my szukamy jakiegoś forum. Może wpiszmy forum na przykład. Co nam znajdzie? No jest P H B B jest, widzę. Simple Machines, jakiś system forum. P U N B B, no jest tego troszkę. A my sobie skorzystamy na przykład z Vanilla Forum. A niech będzie Vanilla, co mi tam. No i teraz, żeby zainstalować takie forum, musimy sobie ściągnąć. Ściągamy oczywiście obraz I S O. Może być starsza wersja szesnaście jeden lub siedemnaście jeden. Czyli klikamy tylko na to i czekamy, aż obraz I S O nam się pobierze. Jak obraz I S O nam się już pobierze, wchodzimy tutaj do naszego Proxmoxa. Klikamy na Local. I tutaj mamy I S O Templates i Upload. Musimy sobie zauploadować nasze forum. Select. I tutaj mamy Turnkey, Turnkey Vanilla szesnaście jeden. Klikamy otwórz i upload. W tej chwili forum nam się wgrywa na dysk twardy naszego Proxmoxa. Chwilkę to potrwa, chociaż po sieci lokalnej, z tego co widzę, dosyć szybko to idzie. Dobra, nasze forum się wgrało. Plik I S O wgrany i co dalej? Pewnie się zastanawiacie, co tutaj dalej. Nic tu nam się nowego nie pojawiło wśród tych plików, które mamy tutaj z boku. Nie, bo to już są gotowe obrazy, tylko że one są wyłączone oczywiście w tej chwili. Musimy sobie tutaj nowy obraz utworzyć, czyli klikamy nową wirtualkę, o, tak to się dokładnie nazywa. Klikamy Create V M, czyli wirtualny Virtual Machine. Nazwijmy sobie to na przykład forum, może z dużej. Co dalej? Klikamy Next. Wybieramy plik I S O, który nas interesuje. Nas interesuje Vanilla. Mamy Vanilla szesnaście jeden.
Next. Tu w zasadzie nie musimy nic zmieniać przy karcie graficznej czy przy kontrolerze, kontrolerze SCSI. Klikamy Next. Dysk twardy. Damy mu dziesięć giga, więcej nie potrzeba. Klikamy Next. Rdzenie procesora. Tu mamy procesor A M D. No, on ma tylko dwa rdzenie, nie jest to zbyt potężna jednostka. Next. Jeden rdzeń tylko przyznamy. Zostawię na razie dwa giga RAMu. Zobaczę, bo nie wiem jak, jakie wymagania ma ta vanilla oparta od Debiana. To tak naprawdę to jest Debian ze skryptem vanilla forum i tyle. No ale dobra, na razie będzie dwa giga. Klikamy Next. Zobaczymy, jak to będzie chodzić w ogóle. No i co? I w tym momencie nasz serwer pojawił się tutaj po lewej stronie, widzicie. sto trzy numerek. On się jeszcze y, tworzy. Także jeszcze chwilkę musimy sobie zaczekać. No i jest. Forum utworzone. I co dalej? Musimy na nie kliknąć i klikamy tak samo jak w programie Oracle VirtualBox Start. Musimy je wystartować. Tutaj wchodzimy w konsolę. Za chwilkę nam się konsola odpali, będziemy mieli dostęp no dosłownie do, tak jakby do monitora. Tak jakbyśmy na monitorze pracowali. No i już możemy tutaj operować. Klikamy Install to hard disk. No instalka troszkę potrwa. Standardowa instalacja. Tutaj już nam się pojawiło, jak dysk twardy sformatować, jakie partycje utworzyć. Dajemy tutaj G U I D, czyli skorzystamy sobie z takiego ułatwiacza, który nam wszystko za nas praktycznie zrobi. Klikamy Yes, czy zapisać zmiany na L V M-ie. dziewięćdziesiąt procent dysku niech będzie zajęte. Oczywiście w tej chwili będziemy mieli ten dysk dziesięciogigowy, tak jak zaznaczyliśmy, czyli taki wirtualny dysk dziesięć giga, czyli dysk w dysku, można powiedzieć. Zapisujemy zmiany. Tam jakieś swoje partycje porobił system, jakąś partycję swapową, partycję do jeszcze tam czegoś. No i w tej chwili system operacyjny się instaluje, także czekamy sobie. Tutaj mamy Proxmoxa, jest to typowa wirtualizacja. Tak naprawdę do czegoś takiego równie dobrze moglibyśmy użyć Dockera, albo hmm, chyba Dockera najlepiej by było, bo w zasadzie Docker nam umożliwia wypuszczenie tak jakby jednej aplikacji tylko. To nie jest tak naprawdę wirtualizacja, jest to o poziom niżej, jest to konteneryzacja i tam możemy sobie na przykład wypuścić tylko pojedynczą aplikację na zewnątrz, co też jest fajne. Ale tutaj mamy troszkę lepiej, bo przy, przy Proxmoxie to jest typowy system do wirtualizacji.
Nie ma problemu na przykład z nadaniem dla każdego z takich serwerów osobnego M A C adresu i osobnych zasobów. Przy mm, Dockerze jest troszkę gorzej, bo tam Docker, no też się da, ale Docker korzysta troszkę z inaczej z systemu operacyjnego. Czyli jest jeden system operacyjny, który jest matką na przykład pięciu innych systemów operacyjnych. Mniej więcej tak to wygląda w Proxmoxie. A w Dockerze jest system operacyjny, który tak jakby w zawieszonej pamięci wypuszcza aplikację. Tą pamięć zawsze można wyczyścić, zawsze można coś tam dograć. Tak to działa. No to jest podstawowa różnica. Dlatego w zasadzie Docker nie jest kon- kon- konkurencją dla Proxmoxa czy Oracle VirtualBoxa. Dobra, klikamy Yes, instalujemy Gruba. Jeszcze troszkę potrwa to, na pewno. Teraz yy, nasz serwerek jeszcze cache'uje tutaj jakieś pliki, za chwilkę się uruchomi ponownie i powinniśmy mieć przypisany jakiś adres I P do naszej strony internetowej nowej. Czyli nam się uruchomi już po prostu nasz, yy, nasz Vanilla, forum Vanilla. To jest pierwsze uruchomienie, ono troszkę dłużej trwa. Z ciekawości zobaczę, czy adres już nam tutaj przyznało jakiś. No tak, już jest jakiś adres, widzę. Moglibyśmy już ją spróbować odpalić. No zobaczmy, sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka trzydzieści osiem. Zobaczmy. No jeszcze się nie uruchamia, widzę jeszcze. A nie, włączyła się. Tak, Vanilla już się zalogowała, za, załadowała prawdopodobnie cała. Zgadza się. Tutaj już nam się pojawił taki monit o logowanie. Vanilla nam się już uruchomiła, ale jeszcze nic tutaj nie zrobimy, bo nie mamy roota. Żeby roota zrobić, to trzeba dokończyć tu instalację. Czyli to są już takie końcowe ustawienia instalacji. Musimy sobie hasełko utworzyć roota. Jeżeli ta vanilla ma być na zewnątrz, proponuję mocne hasło. Czyli duże litery i tak dalej, mieszane ze znakami specjalnymi. Ja sobie tak zrobię. I w zasadzie to już jest końcóweczka instalacji, konfiguracja, wszystko mamy już gotowe. No i teraz jak sobie tu odświeżymy stronkę, spróbujemy się zalogować jako administrator. Zobaczmy, czy działa. Tak, działa. Zalogowaliśmy się jako administrator. Super. Możemy już sobie tutaj zacząć edycję naszej strony internetowej, naszego forum internetowego, które będzie na mojej stronie najprawdopodobniej za jakiś czas. No to takie proste forum, ale bardzo fajne, bo mm, na tym serwerku ono nie powinno się wieszać i takie dosyć no, mało znane jest to forum, więc mniejsza szansa, że jakieś botnety będą mnie próbowały atakować.
Dobra, super, udało się. Vanilla zainstalowana, tu już końcówka instalacji jest. Jeszcze się tutaj nam coś konfiguruje. Mamy forum internetowe odpalone. No co dalej? Wystarczy tylko dograć tutaj język polski, mm, posty jakieś powrzucać i możemy sobie coś tutaj robić na tym forum internetowym. Także dzięki za e, oglądanie tego filmiku. W następnym odcinku no coś sobie porobimy jeszcze też na naszym Linuxie, Proxmoxie i tak dalej, ze stroną internetową może. Także trzymajcie się, cześć!